Priorytety współpracy zagranicznej województwa lubuskiego to jedna z najważniejszych uchwał Sejmiku Województwa dotycząca kontaktów zagranicznych. Przyjęta została czternastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku. Samorząd województwa lubuskiego w uchwale zadeklarował zdecydowany rozwój współpracy z regionami Europy oraz innych części świata. Wcześniejsza uchwała w tej sprawie pochodzi z dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Była pilna potrzeba jej aktualizacji, mówi Maciej Nowicki, dyrektor Departamentu Rozwoju Regionalnego i Planowania Przestrzennego.
Sejmik Województwa Lubuskiego przyjął dzisiaj zmienione priorytety współpracy zagranicznej naszego województwa. Te pierwsze sprzed dziesięciu lat w większości były aktualne, ale jednak sytuacja się trochę zmieniła. Nawiązaliśmy współpracę z nowymi regionami, uczestniczymy intensywniej w pracach pewnych gremiów, takich jak Komitet Regionów, gdzie nasz marszałek jest członkiem, więc to wszystko umieściliśmy w tych nowych priorytetach współpracy zagranicznej.
Głównymi partnerami współpracy są Brandenburgia, Saksonia, Departament Le Lot we Francji i prowincja Ribe-Amt w Królestwie Danii. Partnerzy z krajów Europy Wschodniej to między innymi obwód pskowski w Rosji, obwód iwanofrankowski na Ukrainie oraz municypium Kiszyniów w Republice Mołdowy.
Najważniejszym partnerem dla nas pozostają regiony dwa niemieckie, a przede wszystkim Brandenburgia, ale również od półtora roku mamy współpracę już taką zinstytucjonalizowaną z Saksonią. Ukraina, dwa regiony, Iwano-Frankowski i Sumski. Byliśmy w tym roku i gościliśmy wizyty z daleka, czyli z prowincji Hainan. To jest też od kilku lat współpraca z dalekim regionem chińskim, a ze względu na dynamikę tego kraju i tego zresztą regionu jest to dosyć istotna współpraca. Departament Lot w, we Francji, odnawia się, tak mam nadzieję, współpraca też z Abruzją we Włoszech.
Główne cele współpracy zagranicznej województwa obejmują budowanie regionalnej marki Lubuskie i stworzenie atrakcyjnego wizerunku regionu w wymiarze krajowym i w relacjach z partnerem zagranicznym. Ważne są również realizacja koncepcji środkowoeuropejskiego korytarza transportowego, współpraca z euroregionem Szprywa-Nysa-Bóbr oraz euroregionem Proeuropa Wiadrina w zakresie realizacji wspólnych projektów w ramach współpracy transgranicznej. Uchwała Priorytety współpracy zagranicznej województwa lubuskiego przekazana zostanie ministrom spraw zagranicznych i spraw wewnętrznych i administracji.
Krótka uwaga techniczna.